O Boże!
Już, obrona kołowa.
O Boże! Nie, nie zdzierżę! Czekajcie!
A ty, ty to jesteś Warhog, tak? No, to idź na swoje miejsce.
To się skradasz jak łysy powpierdol.
E, e, e! Synek! Synek, kurwa! No, umarłem!
Kupo.
Jestem ranny! Medyk!
<laughs> Frajer. A, a ja cię teraz nie uleczę.
Żartuję, debilu, kurwa. Wypierdalaj. No taki się kolega? Kurwa, nie laseruj mnie, debilu! Chcesz mnie zabić?
Z krzaki lepiej właśnie, bo na polu wszystko będzie widać.
Po prostu zachowujesz jak chuj, wiesz?
Ale czemu?
Naprawdę, zachowujesz jak
Ale teraz tylko...
Tak.
Śmiejesz się ze mnie.
Niech to ktoś nagrywa.
Naprawdę, zachowujesz jak dupę.
Kogo obraziłem?
Nie, nikogo, po prostu
Kogo obraziłem?
Niech ktoś nie powie, że słychać.
nie zachowuj się, bo wychodzisz z roli, jesteś dowódcą, zamiast opierdalać wszy-
Panowie, chciałem wam uświadomić, że was słychać.
Dobra, chuj z tym! Wypierdalaj.
Nie chcę z tobą rozmawiać na temat.
Zamknij ryj, kurwa. Przepraszam, Rafał. Dobrze, jebać Ukrainę! O, strzały, strzały. Dobra, ee, B W. Kurwa, B W, ej! Ja pierdolę.
Zapukaj.
B W! Dobra, do alfa, do alfa, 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 brawo. Dobra, nie, nie, wysiądź z wozu wszyscy inni niż siłka. Siłka podjeżdża i rozpierdala. Hipnery to samo. Napierdalaj. Hipnery! Hipnery, kurwa!
To sierżant? Wow.
Ej, ale ty jesteś rudy, Jezu, ty naprawdę też jesteś rudy?
Nie jestem rudy.
Ja, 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 ja
Każdy rudy to fałszywy, nie?
Popatrzcie na niego, popatrzcie na niego, ma rudą brodę.
Jest tak cholernie rudy, że...
No.
Że aż razi.
Że, że się tylko
Jak czerwone światło na
To są sami sierżanci.
wygarnąć do niego, nie?
Tutaj Alfa Charlie, zauważyliśmy wrogi pojazd opancerzony, odbiór. Kurwa fajnie, ale gdzie? Ruski, znaczy Kacper. Gdzie, gdzie jest Kacper? Podejdź, y, tak jak są te linie, nie? Kieruj się według tych linii wysokiego napięcia. Podjedź tutaj B M D. I siłkę weź za sobą, tylko niech będzie za tobą, to jest ważne. Że nie wyjecha.
Siłka. Siłka, siłka.
Halo, halo. Byłamy.
Y, mamy dla was zadanie. Musicie jechać za, za mną, za B M D. Y, pod, poruszamy się wzdłuż linii wysokiego napięcia, jedziecie za, tuż za mną.
Dobra.
A skąd?
Nie wychylacie się.
Poczekaj, czekaj, czekaj. A skąd, Miłoszku, masz taką informację?
Dobra, yy, Pierdol tym B M D na pozycję W P jeden
No, z dowództwa!
E, Alfa, e, Alfa Delta do Auron, odbiór.
B.
E, czy mamy wykonać jazdę za e, Miłoszem e, wzdłuż linii wysokiego napięcia?
Zrozumiałem, wykonujemy. Ładuj się. Do wozu!
Wyprzedź ich, wyprzedź ich! Wyprzedź ich! Dawaj, zapierdalaj, zapierdalaj! Tak, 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 kurwa!
Kurwa, policja, ty lizakiem machają.
<laughs> Jedziemy.
Sebastian dotarł. O kurwa.
Kurwa ma!
Z tyłu.
To my? Tak, to my, mówię, na drodze dwa pojazdy i piechota to nasi.
Granatów.
<laughs> Wypierdalaj.
Rozkaz był pięć minut temu.
Wyskit. Ja już mu sprzedałem za magazynki. Co jest, kurwa? Beba, czy ty strzelasz?
Dwie szyłki mamy, dwie szyłki.
Co to kurwa
Bitwa siłek! O Boże!
Bitwa szyłek!
Bewu, pomóż! Kurwa, która nasza? Siłka, która wasza, która jest nasza?
Zaraz wybuchnie, to się dowiesz, która nasza.
Stój! Stój!
Nie, chyba nie nasi.
Bitwa szyłek.
Nie, nasi, bo mają oznaczenie.
Nasza jest ta bliżej, nasza jest ta bliżej.
Wywaliłem się.
Kurwa ty.
Beba, jedź! Jedź do nas!
Okej,
Okej, dobra, podjedziemy. Jedziemy, ej, kto to, kurwa?
Zaraz go rozjadę.
Zaraz mu pierdolnę. Wsiadaj! Chuj, jesz, nie, przejedź, jedź, kurwa!
My już jesteśmy w tym.
Przejechał go, co za debil! Ty jesteś debilem! Ja pierdolę!
Chciałeś jedź.
Co za debil! Nie, ty jesteś downem! Stop! Stop, kurwa! Stop! Kurwa! Stop, mówię!
No stoję.
Wsiadać, ładować się, wszyscy, kurwa!
Ruski przejechali Bezia.
Ale debil, debil stał przed nami, nie wiem, o co mu chodziło.
Wszyscy?
O co chodziło mu? Stał, kurwa, przed nami i zasłaniał nam drogę.
Ja nie wiem, co on zrobił.
Jedziemy.
On tam chyba leży.
Strzelajmy z tego wehikułu czasu.
Dawać w prawo, w prawo! O dziewięćdziesiąt w prawo.
Co?
Zjeżdżaj, kurwa, gówno!
No, brawo. Z górki. Tylko nie potrzeba.
No już zapierdalaj.
Ja
Siłka za nami, w prawo.
Leśna droga to jest.
<laughs> Bardzo.
Uważaj na drzewa.
No jak kurwa, czołg, czołg, czołg!
Gdzie?
Dobra, B W jest z nami, okej. Wszyscy w prawo, wszyscy w prawo, zapierda... Spierdalaj, spierdalaj! Siłka żyje. Spier...
Rwi!
B W, macie konkursa? Kurwa, jak oni rozpierdalają. Nie mają konkursa.
Ała.
Bo nie załadowali.
Ładuję hity. Ładuję hity, siedemdziesiąt trzy milimetry przebije. Czołg? Chyba tak.
Oni załadują konkursy.
Nasz kierowca za dużo
Nie, nie.
Ej,
Dobra, stop, stop, stop. Stop. Obróć przodem na trzysta trzydzieści.
Nie chcę tu wysiadać
Siłka, czekamy, czekamy na was.
Nie mogę jechać, bo z lewej strony mam czołg.
O, Sebastian stracił połączenie.
Dlatego jedź w prawo, w las, w głąb las. Azymut na czołg. Dajcie azymut na ten czołg.
Aha. Kurwa.
Jestem Wader.
O, chyba jakiś, jakiś chyba większy oddział poszedł.
Co się kurwa dzieje?
<laughs> Jakiś większy oddział poszedł.
Właśnie chyba rozpierdolili sztab.
Ale rozkurwiają, jakie piękne. Uwaga, odsunąć się, spada. Dala od wybuchu. Dobra robota, dobra robota. <laughs> Jakby tak pierdolnął na B R D M, ale by się lachał.
Obstawiajcie.
No dowódcy mają, tak. Dałem na wszystko.
Dobra, oddział prowadzicie niebiescy na azymut dziewięćdziesiąt pięć.